Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Mateuszu. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy Lech dostanie nakaz zapłaty sądowy czterysta tysięcy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim? Czy Lech dostanie nakaz zapłaty sądowy czterysta tysięcy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim? Czy dostanie? Mhm. Czy dostanie? Mhm. Nie. Nie wydaje mi się, ażeby dostał. Mm. To jest bardzo dużo ludzi się jakby wtrąca w to. W tą całą sytuację. Nie, nie widzę tutaj karty oznaczającej em, nakaz, sądowy nakaz zapłaty czterystu tysięcy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. E, tutaj dołożyłam dużo kart, ponieważ no, były bardzo nieoczywiste, takie dosyć przewrotnie odpowiadające. No i dużo strasznie tutaj ludzi się wtrąca jakby. Natomiast po kolei. E, co jest na tak karta wisielca, czyli zmiana perspektywy. Tutaj należałoby zmienić perspektywę, zmienić patrzenie na, taką, na tę sprawę, ponieważ patrzenie jakby, e, perspektywa, tak, pana obecna nie jest właściwa. To nie będzie jakby dobra droga, tak? To, to nie, to, to nie tędy droga. Trzeba zmienić perspektywę, zmienić patrzenie na daną sytuację. Co jest na nie paź kielichów? No tutaj właśnie e, troszkę mm, przeszkadzać może jakby w tej całej sytuacji e, totalny brak wiary w siebie, tak? Brak jakby pewności siebie e, tutaj e, pana, e, pana Lecha, tak? Takie, mm, no bo paź kielichów mówi o nieśmiałości, o takim um, nieśmiałości z powodu tego, że czegoś się może wstydzimy albo boimy, tak? Um, nieśmiałości spowodowanej po prostu tym, że boimy się tak naprawdę um, sięgnąć po, po swoje, tak? Po sukces. No i tak tutaj wygląda. No i karta rada dziewiątka buław to jest no taka opiesza, opieszałość, tak? Brak konsekwencji w działaniu. Um, takie posiedzę, popatrzę i w zasadzie nie wiadomo na co czekam, tak? E, a nic nie robię. To jest zero działania, zero ruchu. Tutaj po prostu jest czekanie, tak? Takie, no brak konsekwencji w działaniu, tak jak powiedziałam. Dołożyłam sobie tutaj dużo kart, ażeby zweryfikować jak dokładnie, tak, spróbować zinterpretować, mm, czy na pewno tego nakazu zapłaty nie będzie. No ale w rzeczywistości nie widzę za bardzo kart negatywnych, tak, które mogłyby mówić o tym, że będzie rzeczywiście tutaj, um, że będzie tutaj rzeczywiście jakby nakaz ten zapłaty. No. Jedyną kartą, która mi o tym może mówić, tak, to jest karta E, to jest karta rycerza monet. No, rycerz monet często oznacza e, osoby takie jak, no właśnie, em, jakieś organy ochrony prawa, tak, czy też e, prawnicy, ale głównie komornik, tak, no coś takiego mi tutaj, no jest powiedzmy e, taka szansa, natomiast e, jeżeli chodzi o mm, nakaz zapłaty taki stricte, no to zdecydowanie nie widzę czegoś takiego. Może tutaj powiem od razu, jakie tutaj są karty. Królowa Kielichów, czy jakaś kobieta, która będzie miała wpływ na bieg zdarzeń, tu się pokazuje. Tutaj mamy piątkę kielichów, czyli taki dyskomfort, niechęć, tak. Być może no, najprawdopodobniej sp- właśnie spowodowany e, tą kobietą tutaj. No, kobieta może oznaczać um, matkę, siostrę, partnerkę, um, współpracownicę, przyjaciółkę, tak? W zasadzie każdą osobę, ale raczej taką właśnie bliską sercu panu, e, pana Lecha, tak? No mówię, tutaj troszeczkę dyskomfort, tutaj wybory, karta wyborów, tak? W te czy we w te. Tutaj mamy znowu jakąś kobietę, e, prawdopodobnie inną, tak? Bo mm, to jest Królowa Denarów, mówi o osobie, która jest stabilna finansowo, która ma pieniądze, która ma e, przed sobą e, bardzo duże możliwości, ma sukces, doświadczenie, jest bardzo zaradna, tak? Generalnie to jest bardzo pozytywna karta. E, także może taka kobieta pojawić się w życiu pana Lecha, bądź jeżeli się pojawiła, jeżeli jest, to może jak najbardziej jakby mieć wpływ na bieg zdarzeń. Tutaj mamy właśnie tę kartę mówiącą o komornikach często, ale niekoniecznie, ponieważ to także mogą być dobre informacje, newsy, jakieś prezenty, tak, jakieś właśnie um, dokładnie... Dokładnie mamy coś takiego jak takie prezenty od losu, tak? Czy jakieś nagrody, mówi też często o zaręczynach, no to nie jest tylko karta jakby komorników, tak? To też jest karta przede wszystkim dobrych wiadomości. Tutaj dalej mamy kartę Króla Denarów, tak? Król, Królowa Denarów, Król Denarów. No, a po środku karta <laughs> zaręczyn, tak? No cóż, e, można to interpretować właśnie w ten sposób i to by się bardzo tutaj pokrywało jakby ze sobą. Natomiast jeżeli nie, no to Król Denarów. Mężczyzna stabilny, z pieniędzmi, ogarnięty życiowo bardzo, em, taki e, z, z taką odpowiednią swoją hierarchią wartości, znający swoją wartość, em, kariera, tak, przed nim jakby ogromna i stoi otworem. Em, w zasadzie no, na każdym polu spełniony człowiek i usatysfakcjonowany. I może to jak najbardziej pana Lecha prezentować i oczywiście to tego życzę. Natomiast jeżeli nie, no to po prostu gdzieś tam taka energetyka będzie przy panu, e, o którego pytamy. Natomiast i również może na bieg zdarzeń dalszy mieć wpływ jakiś mężczyzna właśnie e, ta, o takich jakby osobowo-, osobowości, o takich sukcesach. Tutaj znowu mamy jakąś kobietę, już trzecią jakby w tym <clears throat> przepraszam, rozkładzie. To jest Królowa Mieczy, czyli osoba no, na stanowisku jakimś wyższym, decyzyjna, często e, mówiąca o No takich kobietach, które posługują się intelektem bardzo silnie, które nie podejmują decyzji pochopnie, impulsywnie, które um, podchodzą do wszystkiego tak bardzo um, intelektualistycznie, tak? Intelektualnie, z mm, taką dużą dozą rozsądku. No i właśnie taka kobieta tutaj się pokazuje. No i cóż, dalej mamy kartę szansy, to jest typowa karta szansy, też do dokształcania się, a jakichś prezentów również, otrzymywania e, dotacji różnych, różne, swego rodzaju, tak? E, ale również no, karta mówiąca o szansie na przykład na biznes, na jakieś fajne inwestycje. Tutaj mamy kartę stabilizacji, domu, czwórka buław, to jest bardzo pozytywna, fajna, spokojna i łagodna energetyka. Dalej mamy dziewiątkę kielichów, czyli taką kartę do, dobrobytu, ale również to jest taka trochę karta maska, tak? Czyli albo pan Lech będzie um, troszeczkę nakładał maskę przed y, być może, no nie wiem, tą królową mieczy, tak? Może to, może to jest jakaś kobieta po prostu w pewien sposób e, gdzieś tam skorelowana z panem Lechem, tak? Natomiast to jest troszeczkę taka karta maska, ktoś nie będzie do końca chciał siebie odkryć. No i finalnie dwie ostatnie karty, króla, <laughs> króla mieczy i, i szóstki denarów. Ciężko mi jest powiedzieć, że to są karty negatywne, gdyż nie, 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 nie są karty, nie są kartami negatywnymi, a na pewno nie szóstka denarów, która mówi o ogromnych szansach do wykorzystania, które są na wyciągnięcie ręki, o dotacjach, dofinansowaniach, o prezentach. To jest karta bardzo dobra, rozwojowa, karta współpracy, karta naprawdę dużych, fajnych szans do wykorzystania. Zaś Król Mieczy, no to może oczywiście mówić o, pana, o panu, e, o którego pytamy. Natomiast jest tutaj tyle osób jakby wtrącających się, tak, że no nie sposób jest jednoznacznie stwierdzić, zwłaszcza przy tylu kartach, tak? Natomiast mm, Król Mieczy mówi, e, no często mówi o prawnikach, tak? To trzeba przyznać. Często mówi również o specjalistach, o lekarzach, em, o osobach, które są specjalistami w swojej dziedzinie, tak? Em, o jakichś poradach prawnych również, e, ale też przede wszystkim, tak, o osobie, która posługuje się intelektem, która wie, co robić, która wie, którędy iść, która jest oczytana, która ma dużą wiedzę, duże zasoby wiedzy, dużą do-, dozę rozsądku. Ona nie idzie przez impulsy, przez te impulsywne zachowania, przez jakieś em, energetyczne takie ognie, tak, przez e, uczucia. Nie, ona idzie intelektem, ona idzie drogą, ten mężczyzna idzie drogą rozsądku, tak. Em, I mam wrażenie, że mm, to będzie cechowała pana Lecha. Natomiast również uważam, że będzie przy nim jakiś taki mężczyzna, gdzieś tam zawodowo, czy też biznesowo, czy jakoś tak w trybie porady, tak, który po prostu będzie wskazywał mu drogę, którą ma podążać, a żeby osiągnąć rzeczywiście korzyści finansowe i po prostu korzyści na każdym polu. I to się rzeczywiście powinno udać według kart, gdy szóstka denarów, tak jak powiedziałam, to jest świetna karta, mówiąca tak w sumie o, o samych pozytywach, tak, i szczęściu i darach jakby od losu. Także no cóż, powinno być wszystko w porządku. Myślę, że nie, Myślę, że nie będzie tego sądowego nakazu zapłaty. Nie ma takiej karty jakby na chwilę obecną, oczywiście tak jakby generującej, determinującej taki bieg zdarzeń. Dużo się będzie działo, dużo osób się będzie przewijało, no ale jako takiego nakazu zapłaty nie widzę sądowego. No i cóż, no bieg zdarzeń będzie na pewno ciekawy, ale nie powinno być źle. Szóstka denarów na końcu, także bardzo pozytywna karta. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, powodzenia, a żeby wszystko się poukładało. No i cóż, miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.